Teraz od dawna mówię o tym, że Polska nie ma wystarczających zapasów amunicji, że nie mamy wystarczającej liczby fabryk produkujących amunicję. Polska produkuje rocznie tyle amunicji artyleryjskiej, co Ukraina zużywa w 3 dni obrony, czyli 30 tysięcy sztuk amunicji. Oni już zużywają 10 tysięcy sztuk dziennie. Rosja, kiedy prowadzi ofensywę, zużywa po 50-60 tysięcy sztuk amunicji artyleryjskiej dziennie, a my rocznie produkujemy 30 tysięcy, a i to tak składamy z komponentów, które sprowadzamy do Polski, bo sami nie mamy swoich samodzielnych możliwości. Mówiłem o tym od dawna, nikt mi nie wierzył. Wczoraj był wywiad w Polsacie i szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, generał Łukasiewicz, możliwe, że przekręciłem nazwisko, przepraszam, przyznał to, że Polska w zależności od taktyki broniłaby się tydzień albo dwa, ponieważ tyle mamy zapasów, ponieważ tyle mamy amunicji. To jest mój jeden z największych zarzutów względem rządów POPiSu, bo oni rządzą Polską od 20 lat. Mogli zrobić tutaj naprawdę bardzo dużo i doprowadzili do tego, że w 3 lata po wybuchu wojny mamy amunicji na kilka dni obrony. To jest po prostu przerażające. To jest tak przerażająca informacja, że ludzie ją wypierają z głowy, mając nadzieję, że tak nie jest. No niestety tak jest.